Na haku gnojaczek i złowił się pasiaczek. <laughs> Witam wszystkich serdecznie. Ja nazywam się Maciek Białdyga. Jesteśmy dzisiaj na zbiorniku sportowym Okoń w Częstochowie. Znacie pewnie to łowisko z wielu zawodów komercyjnych, wiele finałów się tutaj rozgrywa, wiele ważnych zawodów. Jesteśmy tu dzisiaj z tego powodu, aby przeprowadzić trening przed zawodami. Będę się starał dzisiaj łowić zarówno tyczką, jak i odległościówką, jak i krótką wędką, czyli batem. Chcę porównać te trzy metody, żeby dowiedzieć się, która z nich będzie najbardziej efektywna na zawody. Porównam sobie też trzy sposoby nęcenia. Pokażę Wam, jak z mojej perspektywy to będzie wyglądało. Wiadomo, już temperatura chłodniejsza, woda chłodniejsza, trzeba podejść do tego troszkę bezpieczniej. Nie jest to już lato, już jesień nas spotkała. Zobaczcie, jakie kolorowe listki już spadają z drzew. Rano było w okolicach sześciu siedmiu stopni. Tak jak mówię, woda już jest zdecydowanie chłodniejsza, ryby bardziej ostrożne się robią. Ja chcę do tego treningu podejść tak, jakbym podszedł już do zawodów. Chcę sobie sprawdzić sposoby nęcenia, na której odległości będzie najwięcej ryb, co mi będzie się opłacało najbardziej łowić na zawodach. Zapraszam Was na film. Pierwszego wstawienia dzisiaj spróbowaliśmy po zanęceniu, co tam w trawie piszczy, i się okazało, że już jest od razu przyjemna rybka. Najprawdopodobniej jaź, jak się nie mylę. Dokładnie. Ładny jazik.
Niektórzy by pomyśleli, że to płotka, ale nie. Ewidentnie się ta ryba różni od płoci. Ma dużo większy pysk, złote oczy, troszkę inna łuska. Taka fajna ryba do łowienia, sportowa. Jazie bardzo lubię łowić, rzadko się je łowi, więc zaczyna się nieźle. Tak jak wspominałem na początku, będę chciał próbować każdą metodą połowić chwilę. Każdą metodę już zanęciłem. Zaraz Wam opowiem jak i co wrzuciłem na start. Tyczka oczywiście na trzynastu metrach. Łowię na środku, na środku stanowiska, tak jak one są tutaj wytyczone. Stanowisko wybraliśmy losowo, bez jakichś tam wstępnych przygotowań. Podjechaliśmy na miejsce, zatrzymaliśmy się i stwierdziliśmy, że tutaj jest to stanowisko numer sześćdziesiąt jeden. No i teraz wyjechałem, wstawiłem zestaw. Kolejne branie, kolejna ryba. To się zapowiada ciekawie. Kolejny ładny jaź. Naprawdę jestem na razie pozytywnie zaskoczony. Bardzo fajnie te jazie walczą. Nie, płotka. Płociórka ładna. Jeszcze, jeszcze większa trochę od tego jazia. Zobaczcie, no to jest, jest różnica ewidentna. Przed chwilą był jaź, teraz jest płotka i możecie porównać sobie ryba po rybie, czym się one różnią. Czerwone oko, większa łuska, mniejszy pysk. Dwa wstawienia, dwie ładne ryby. Czego chcieć więcej tak naprawdę. Trzeci raz wyjechałem zestawem. Zobaczymy, co teraz. Możemy obstawiać, co weźmie. Na razie była płotka, był jaź. Wolałbym, żeby nie brały żadne drobne ryby, tylko żeby brały od takiego rozmiaru wzwyż. A więc, e, jeśli chodzi o, o pierwsze nęcenie, to już Wam opowiadam, co na pierwsze nęcenie przygotowałem. Jeśli chodzi o tyczkę, wrzuciłem e, z ręki na start pięć litrów mieszanki gliny z zanętą w proporcji cztery do jednego na korzyść gliny. Zanęta gruba, leszczowa, tylko odsiana przez drobne sito, ale chodziło mi o to, żeby ta zanęta była niepracująca, żeby była taka denna, ciężka, z trochę grubszymi frakcjami. Zanęta dość wytrawna. Zaraz Wam pokażę, jaka to była zanęta, ponieważ pierwszy raz próbuję dzisiaj tutaj na tym łowisku akurat łowić na zanęty sonu właśnie brim i karp pomieszane jeden do jednego i mały skimersik, czyli taki malutki krąpik się pojawił. Zrobiłem z tego mieszankę, tak jak wspominałem, cztery do jednego. Wrzuciłem tego właśnie pięć litrów na start i kubeczkiem klasycznie dwa litry gliny z przynętami, z gnojaczkiem, z kasterem, z ochotką, z jokersem, tak żeby wszystkiego było w tych kulkach po trochę, żeby wszystkie przynęty były widoczne. Następnie e, przygotowałem sobie towar na odległościówkę. Odległościówkę zanęciłem trzema litrami zdecydowanie bogatszej mieszanki w zanętę. O, ładna rybka. Zdecydowanie bogatsza mieszanka w zanętę. Zrobiłem mieszankę sobie taką e, dwa do dwóch.
I z tego trzy litry wrzuciłem na start, litr sobie zostawiłem na donęcanie, czyli dwa litry zanęty, dwa litry gliny, teraz ładny okoń. Jak to łowisko okoń, to i musi wziąć okoń. Taki okonek za sto dwadzieścia sto trzydzieści punktów gdzieś mniej więcej. trzy litry tej mieszanki wystrzeliłem na odległościówkę. Też z przynętami, też z gnojakami, z kasterem. Posiekałem tam troszkę kukurydzy do tej mieszanki, aby pachniała ta zanęta kukurydzą. No i, i pod nogi jeszcze tutaj na bata, na bata czterometrowego wrzuciłem dwa litry tej samej mieszanki, którą e, dodałem na tyczkę, czyli w proporcji cztery do jednego. Z jokersem, z kilkoma kasterkami, tak naprawdę to wszystkie przynęty pod nogi. Zależało mi na tym, żeby było trochę zanęty tutaj, tutaj na tej, na tej bliskim dystansie, ponieważ to jest dystans skierowany zdecydowanie na drobniejsze ryby, żeby tam coś pracowało. Jokersa tam było zdecydowanie więcej właśnie niż, niż na tyczkę, na tyczce raczej grubsze przynęty. No i to całe moje nęcenie. Będę sobie chciał właśnie porównać te metody. Akurat branie kolejne. Znowu okoń. No całkiem ładne ryby biorą jak na razie. Nie da się ukryć. Dziwi mnie teraz fakt, że miałem śluz z leszcza na przyponie, łowiąc okonia. Nie wiem, czy się tam jakieś leszczyki nie kręcą już w łowisku i się nie ocierały o zestaw, o przypon. No bo z okonia taki śluz by mi nie został. A miałem przed chwilą dwie kuleczki śluzu właśnie na, na tym przyponie i, i teraz ciekawy jestem, czy są leszcze w łowisku, czy nie. Bo nie wierzę, żeby zostało mi to z poprzedniej płotki jeszcze, ten śluz. Kiedy ja się staram czyścić zawsze przypon, ponieważ e, zostawiając taki śluz na żyłce, no jest zdecydowanie mniejsze prawdopodobieństwo złowienia czegokolwiek, ryby się tego boją. Także jestem skłonny twierdzić, że jakieś tam leszcze w łowisku się już kręcą. Próbuję za chwilę może trochę przegruntować zestaw, bo łowię na razie w okolicach styku na tak zwane zero. Spróbuję za chwilę troszkę położyć ten zestaw na dno, żeby przynęta leżała nieruchomo i może dzięki temu uda się właśnie jakiegoś leszczyka złowić. Zaraz zobaczymy. No ładna ryba. No. Kolejna ładna ryba, ale wygląda to znowu na okonia jakiegoś większego, bo to przy dnie idzie, mocno, mocno szarpie, więc, więc jestem skłonny twierdzić, że to będzie okoń. Dzisiaj tych okoni dość sporo mamy. Oczywiście kolejny ładny okoń.
No, takich ładnych okoni w większych ilościach to dawno nie łowiłem, przyznam się szczerze. I lecimy dalej. A do której kamery mam mówić? Dobra. Akurat weszły okonie w łowisko. Zacząłem na tyczkę łowić na zestaw dwugramowy. Mam rozwinięte i lżejsze, i cięższe, żeby sprawdzić właśnie, czy, czy lepiej łowić bardziej z opadu, delikatnie, czy, czy raczej stabilnie, ciężej. Po to właśnie jest trening przed zawodami, na który się przyjeżdża, żeby sprawdzić wszystko, wyciągnąć odpowiednie wnioski. Czyli nie przyjechałem tutaj, żeby nałowić nie wiadomo ile ryb i, i wygrać zawody, bo, bo to nie są zawody, tylko po to, żeby wiedzieć, co mam na zawodach robić. Będą mi ryby brały na jednej metodzie, odpuszczam, sprawdzam kolejną, czy w tym momencie na przykład są inne ryby, czy, czy te ryby tak samo będą przez te cztery godziny naszego wędkowania trzymały się te, tego naszego dystansu i tego naszego sposobu nęcenia. Jeśli tak, to, to będę wiedział, jeżeli mi siądzie dana metoda łowienia, to, to mogę bez problemu zmieniać na inną, nie tracąc czasu i, i być, powiedzmy, prawie pewnym, że, że na tym drugim dystansie czy trzecim też, też będę miał te ryby i będę mógł je łowić. Po to dzisiaj właśnie próbuję te trzy dystanse, krótki, tyczka i, i odległościówka, żeby, żeby móc to po prostu porównać i wyciągnąć odpowiednie wnioski. Tutaj klasycznie, tak jak już na ostatnim filmie, łowię tyczką Euro Competition dwa tysiące, tylko dzisiaj jest to wersja najdłuższa, czyli trzynaście metrów. Ostatnio łowiłem jedenastką ze względu na, na inne łowisko, inną jego charakterystykę. Tutaj, ponieważ mam właśnie krótkiego bata do łowienia bliżej, to, to zdecydowałem się na pełną wędkę i powiem Wam szczerze, że jestem pozytywnie zaskoczony tą wędką, bo, bo, bo jeszcze nie miałem okazji wcześniej łowić pełną trzynastką i tak naprawdę no, jest to wędka godna łowienia na zawodach i, i, i nie można złego słowa powiedzieć. Jest, jest szybka, jest, jest sztywna, jest dość lekka, nawet nie pamiętam dokładnie, ile ona waży na tych trzynastu metrach, ale nawet przy wyjeżdżaniu kulami najcięższymi kubkiem, czystą gliną, takimi dużymi kulami, to nie uginała ona się za bardzo. Ta wędka nie należy do najcieńszych, ponieważ jest jednobazowa i może być przechowywana w jednej tubie. Średnica ma bodajże czterdzieści siedem czterdzieści osiem milimetrów. Te cienkie wędki mają czterdzieści jeden czterdzieści dwa, ale też, też już muszą właśnie być w dwóch, w trzech tubach. To jest jednobazowa, więc, więc, więc jest, jest trochę grubsza, tak jak, tak jak wędki były kiedyś produkowane, ale dzięki temu właśnie może być sztywniejsza. Te, te cieńsze wędki już, już kosztem właśnie ich grubości nie mogą być, nie mogą być aż tak, aż tak sztywne, ze względu właśnie na dość drastyczne ich, ich wychudzanie. Teraz w łowisko weszły dość mocno okonie. Próbuję łowić na dość dużą przynętę, na pęczek ochotek, siedem osiem sztuk. Jeśli się to jeszcze chwilkę nie zmieni, to spróbujemy zaraz na przykład tutaj pod nogami Na bacika, czy tu już są ryby od początku. Każda metoda łowienia ma oczywiście swoje plusy i minusy, ale, ale powiem teraz o plusach, dlaczego, dlaczego wybrałem te trzy metody łowienia i, i, i dlaczego zacząłem od tyczki. Mianowicie e, tyczka to jest najbardziej precyzyjna metoda. Mm, precyzyjnie można zanęcić, precyzyjnie można łowić, e, szybko można łowić każde ryby. Tyczka to jest zawsze taki punkt bazowy numer jeden, ale nie zawsze da się nią wygrać zawody. Dlatego też są metody alternatywne. Mając na myśli e, krótki dystans, przygotowałem sobie właśnie bata czterometrowego. Jest to klasyczny bacik akurat Prestona Response Whip, model czterometrowy. Wydawał mi się taki najbardziej, najbardziej korzystny, jeśli chodzi o długość tutaj do tego łowienia. No i akurat płotka ładna spadła. Chcę sprawdzić, czy tym batem będzie można zrobić właśnie dobry wynik, łowiąc, łowiąc małe ryby. Plusem takiego łowienia batem jest to, że można łowić szybkościowo, skutecznie małe i średnie rybki. Podczas zawodów jest to, jest to bardzo ważne, żeby, żeby ciągle coś łowić, a nie, a nie siedzieć i czekać na jakiekolwiek branie. Jeśli tylko są te ryby pod nogami, to takim batem naprawdę można zrobić świetny wynik. Zobaczcie, biorą takie płotki i jeśli one tylko się dobrze ustawią w łowisku, można je łowić dwie, nawet trzy na minutę, co tyczką jest niemożliwością do, do zrobienia. I dzięki temu szybka matematyka, taka płotka waży czterdzieści pięćdziesiąt gramów, razy trzy sztuki na minutę albo dwie chociaż, to jest sto do stu pięćdziesięciu punktów. To można łatwo policzyć, ile, ile tych ryb można złowić w godzinę, a ile można złowić w cztery godziny. Jest to bardzo często zapomniana metoda. Wędkarze, wędkarze nie są przekonani do tego, że, żeby łowić właśnie tymi krótkimi wędkami, a niejednokrotnie zdarzało się nam właśnie takimi wędkami wygrywać zawody. Jeżeli chcielibyście zobaczyć typowy materiał łowienia tymi krótkimi wędkami, to tutaj w lewym górnym moim rogu znajdziecie link e, typowo z materiałem, w którym łowiłem właśnie krótkimi batami, akurat na rzece Wiśle, e, małe i średnie rybki. Ważne jest, żeby łowiąc takim krótkim bacikiem ciągle tam czymś podrzucać, żeby się ciągle coś działo w łowisku. Można podrzucać pineczkami, można podrzucać kasterami, można co jakiś czas donęcić małą kulką zanęty lub gliny. To są takie ryby, które, które musi ciągle coś opadać. Chcąc je utrzymać w łowisku, chcąc je tam sobie ustawić i aby je skutecznie łowić, to, to musi tam się ciągle coś dziać. Oczywiście jeśli tych ryb przez chwilę nie będzie, zmieniamy metodę na inną. I takie ładne okonie na przemian z płotkami. Tym naprawdę też można zrobić dobry wynik, jeśli tylko brałyby w miarę regularnie.
Ładna ryba. No. I zobaczcie, podrzucając przynęty luźne, e, przy tych małych rybkach, przy płotkach, piękny jaź się trafił na tego krótkiego bacika. Kto by się spodziewał, nie? Tu pod nogami takich rybek. I to na jedną ochoteczkę na haczyku. To jest właśnie konsekwencja ciągłego dorzucania tych przynęt, że tam ciągle coś opada. Aj, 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 aj. Ładna ryba spadła teraz. O, bardzo ładna ryba teraz. Naprawdę bardzo ładna ryba. Kurczę. Ale ładną rybę mieliśmy. Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Szkoda. Ładna ryba. Naprawdę fajnie mi się łowi tymi bacikami. Jestem zadowolony z nich. Taki okoń. Tego już trzeba będzie podebrać, bo szkoda przyponu. Takie okonki na bata to już jest fajna zabawa. Jak to jest, że masz fajne branie, wjeżdża w zestaw pod wodę, zacinasz i jest patyk. I ma centralnie w pysku. Teraz tutaj po złowieniu tego dużego jazia była kolejna ryba, która mi spadła. Kolejna duża ryba właśnie, która mi spadła i, i w tym momencie zrobiła się cisza w łowisku, czyli spłoszyły się inne ryby. Więc jest to idealny moment do tego, żeby zmienić metodę łowienia, sprawdzić inny dystans, dbając tutaj o to, aby ciągle coś podrzucać z ręki, aby, aby donęcać to łowisko. Ja teraz jeszcze próbuję akurat na grubego robaka na haczyku, ale ciągle staram się z ręki podrzucać przynęty, czy to konopie luzem, czy to parę pineczek, czy to kastery, aby te ryby tutaj się kręciły w łowisku. W tym momencie kolejna ładna płotka wzięła. No i nie mam co więcej, nie ma sensu męczyć tej metody na razie. Jestem świadomy tego, jakie tutaj są ryby. Próbujemy zmienić dystans na najdalszy. Zobaczymy, co w trawie piszczy na, na odległościówce, na tym trzydziestym czwartym, piątym naszym metrze dzisiaj.
Oczywiście e, namiar na drugi brzegu mam wybrany. Tutaj zaznaczona odległość markerem do odległościówki. Na biało za każdym razem jak pociągam w to miejsce, to jest dokładnie to miejsce, w którym mam wygruntowany zestaw i, i zanęcone łowisko. I próbuję, czy w ogóle coś tam na tej odległości się w łowisku kręci. Jeśli nie będzie przez chwilę nic tam się działo, wrócę tutaj na tyczkę. Odległościówka też ma swoje plusy podczas łowienia w zawodach, a chodzi o to, że bardzo często mamy możliwość łowienia tam sami. Większość zawodników skupia się tutaj na łowieniu na tyczkę, skupia się na tej odległości pomiędzy jedenastym a trzynastym metrem. Niewielu zawodników często nęci właśnie na odległości. Możemy tam łowić sami, jeśli ryby nachodzą się ze środka wody. Jeśli tam się kręcą większe ryby, to jest duże prawdopodobieństwo właśnie, że my te ryby wtedy przechwycimy, że je sobie znęcimy i, i będziemy mieli możliwość je łowić. Często jest to też odskocznia od tych drobnych ryb przy brzegu, aby po prostu zapolować na coś większego i szczególnie na, na zbiornikach właśnie zaporowych bardzo dobra alternatywa. Do dzisiejszego łowienia, jak i w zawodach, używam mojej, można powiedzieć, ulubionej wędki Supera cztery dwadzieścia, akurat w wersji sztywniejszej do osiemnastu gramów. Są dwie wersje tej wędki, jedna była delikatniejsza, ta jest mocniejsza właśnie od ośmiu do osiemnastu gramów, ale ona spokojnie dwadzieścia pięć gramów spławiki jak najbardziej zniesie. Przyzwyczaiłem się do tej wędki, bardzo dobrze mi się nią łowi. Jest to wędka, która już była w sprzedaży przez kilka lat. W sklepach wędkarskich jeszcze chyba te wędki są dostępne, ale z tego co wiem, to, to już ta wędka powoli wychodzi z oferty. Powoli staje się białym krukiem jeszcze, gdzieś tam na półkach sklepowych można je odnaleźć pewnie. Wędka w zestawie z Centrisem trzysta dwadzieścia, czyli z tym flagowym kołowrotkiem Prestona. Akurat moje ulubione podwójne rączki. Nie zamieniłbym na nic innego kołowrotka z podwójną rączką, do, jeśli chodzi o odległościówkę. Cisza tam jest w naszym łowisku na tym dystansie, jak na razie. Nie było nawet brania, więc to też gdzieś tam otwiera nam, nam trochę oczy. Przynęta faktycznie niedotknięta, nieruszona nawet. Ja tu spróbuję kontrastowo dobić jednego białego robaczka do tego pęczka ochotek, alby się to troszkę wyróżniało. Spróbujemy jeszcze raz. Jeśli faktycznie przez dłuższy okres czasu nie będzie tam nic, to po prostu będę wiedział, z której metody można na dzień dobry zrezygnować, odpuścić ją sobie i nie tracić towaru na, na nęcenie odległościówki. Dzięki temu będę miał więcej, więcej e, towaru i możliwości nęcenia tutaj na krótki dystans oraz na, Na trzynaście metrów na tyczkę. Pewnie zauważyliście przy moim zarzucaniu zestawem, zwijając zestaw do siebie, żeby, żeby dojechać do tego znacznika, zatapiam za każdym razem żyłkę. To jest taka mm, czynność, którą wkładam wędkę pod wodę, obracam kolbką tyle razy, ile, ile potrzeba do znacznika i energiczny ruch do góry powoduje właśnie zatopienie żyłki na całej odległości. Powinien spowodować zatopienie tej żyłki. Jeżeli tak się nie dzieje, to znaczy, że żyłka jest bardzo tłusta i wypadałoby ją w jakiś sposób odtłuścić. Jest na to kilka sposobów. Można spryskać wodą z płynem do naczyń, przysłowiowym Ludwikiem. Bardzo fajnie to działa. Można przewinąć żyłkę przez, przez kawałek materiału, przez szmatkę. To też nam, nam często właśnie pomaga od, w odtłuszczeniu tej żyłki. Ale żyłka sama w sobie wyrabia się po jakimś czasie, po, po, po którymś tam łowieniu. Ona po prostu się robi lekko matowa i zdecydowanie lepiej się zatapia niż ta nowa ze szpuli. Ale jest to bardzo ważna czynność i należy o tym pamiętać, żeby za, za każdym razem podczas łowienia odległościówką właśnie po zarzuceniu zestawu zatopić tą żyłkę. Dzięki temu nie znosi nam zestawu, nie, nie, nie spływa nam za szybko ten zestaw, jeśli są jakieś ruchy wody. Wiatr nam tego zestawu nie ściąga. No jest to konieczne podczas łowienia odległościówką. Ciekawe branie na odległościówce. Jeszcze nie wiem, co to może być, ale, ale dość fajnie się zachowuje, fajnie pracuje, więc będę się starał tę rybę oszczędzać. Mam nadzieję, że to w końcu jakiś leszczyk czy większy może jaś się trafił. Idzie dość spokojnie, więc karp to nie jest na pewno. Ale wreszcie coś się na tej odległościówce zaczęło dziać. Ładny leszcz. No. Taki ładny leszczyk się trafił z maczówki. Także łowiąc takie ryby na macza, e, można zdecydowanie go brać pod uwagę jako taka metoda, gdy nie dzieje się kompletnie nic i ryzykujemy, yy, idziemy po dużą rybę. Jak widać, może to się opłacać, ponieważ na takiego leszczyka okoni tutaj na, na, na tego bacika trzeba by było złowić na przykład dwadzieścia, strzelam, albo dwadzieścia pięć. Może to trwać na przykład dwadzieścia pięć minut, jeśli będziemy łowili jednego na minutę. A w międzyczasie raz na dziesięć minut może wziąć nam taki leszcz, co już nas winduje wtedy w górę. Więc wydaje się, że jednak nie możemy aż tak rezygnować z tej odległościówki i warto się będzie nad nią zastanowić. Zaraz zobaczymy, co będzie się działo dalej.
Na pewno to nie okoń. O, skimmers. Miały być skimmersy, są skimmersy. To nie jest okoń tym razem. Kolejny jazik na tyczkę się trafił. Próbowałem właśnie z różnych gruntów je teraz upolować. E, to nad dnem, to, to z dna. Akurat ten wziął trzydzieści centymetrów nad dnem. Na gnojaczka. Więc taki ciekawy sposób, nie, niecodzienny grunt do przynęty dobrany, ale jak działa, to czemu nie? Wzdręga tym razem. Bogaty rybostan. Na gnojaka płoć. O, znowu ładna ryba. Na tego bata naprawdę mnie te rybki dzisiaj zaskakują. Zobaczcie, jaka płotka. Naprawdę jest to fajna metoda, żeby nałowić sporo ryb. Pilnując tylko łowisko i systematycznie je donęcając, naprawdę tu można zrobić robotę. Oczywiście na tyczce jest więcej tych większych ryb. Jak tam się ustawią te duże ryby, no to nie ma o czym rozmawiać i, i, i trzeba pilnować tej tyczki wtedy. Ale jeśli tylko te ryby nam tam grymaszą, nie biorą tak jak powinny, to jest to naprawdę bardzo dobra alternatywa. Jak okonie stoją na dnie, to może nad dnem inne ryby. Mam nadzieję, że film Wam się podobał. Wy zobaczycie go co prawda po zawodach, do których dzisiaj trenowałem, ale trzymajcie mocno kciuki. Ja będę robił wszystko, żeby te zawody oczywiście wygrać, albo żeby być jak najwyżej w tych zawodach. Zapraszam e, oczywiście do subskrypcji naszego kanału. Dajcie łapkę w górę, jeśli się podobało. Pozdrawiam i do zobaczenia.
Kaczka tu nie ma wymiaru ochronnego. Limitów na kaczki też nie ma. Więc jak złowimy kilka sztuk, to nikt się nie zorientuje.